Mamy teraz przed sobą przepiękne, ogromne stado jeleni szlachetnych, jeleni europejskich. Jelenie szlachetne to zwierzęta, które są w naszym kraju bardzo popularne. Żyją praktycznie we wszystkich większych skupiskach leśnych. Ale w naturze z takiej odległości na pewno jelenia nie możemy oglądać, ponieważ jest to zwierzę niezwykle płochliwe. Na widok człowieka szybko chowa się w gęstwinę leśną, a tutaj mamy okazję z tak niewielkiej odległości dokładnie tym zwierzętom się przyjrzeć. O tej porze roku zmieniają swoją suknię, bo tak nazywa się pokrywa włosowa jeleniowatych, z zimowej na letnią. Latem ta suknia jest w przepięknym, intensywnie rudobrązowym kolorze, a na zimę zmienia kolor na szary, ochronny. Samce na głowach mają przepiękne, rozłożyste, rozgałęzione poroża. O tej porze roku możemy te poroża oglądać w fazie intensywnego wzrostu. Takie poroże samiec jelenia gubi każdego roku wczesną wiosną i potem to poroże odrasta. Teraz właśnie bardzo intensywnie rośnie. Jest to rekordowy przyrost, bo przyrasta ponad centymetr dziennie. Pokryte jest delikatnym naskórkiem, jest to tak zwany scypuł z króciutkim włosem. Kiedy poroże już w pełni urośnie, będzie to pod koniec lata, scypuł wysycha i wtedy jelenie ocierają ten scypuł z poroża, pocierając porożami o gałęzie drzew. Natomiast jesienią na przełomie września i października te poroża już imponującej wielkości będą służyć samcom do walk godowych o samice. Teraz jest taka pora roku, kiedy jelenie bardzo licznie przychodzą na świat. Rodzą się zwykle w końcu maja, na początku czerwca i kiedy rodzi się mały jeleń, to łania na początku, po urodzeniu przez pierwsze siedem do dziesięciu dni chowa go w ukryciu, w zakamarkach wąwozów, kępach pokrzyw, w zaroślach i dopiero po tygodniu, kiedy mały nabierze nieco sił, łania po porodzie okrzepnie, dołączają razem do stada, czyli do chmary, bo tak nazywa się stado jeleniowatych. Właśnie już zaczęły przychodzić na świat pierwsze jelenie i takiego ślicznego maluszka mamy okazję właśnie tutaj oglądać, który jeszcze nieporadnie na chwiejnych nóżkach stara się do nas przyjść. Pewnie już ma kilka dni, skoro nie jest ukryty gdzieś w jakimś ustronnym miejscu, tylko krąży tutaj blisko chmary. Takich małych jeleni w tym sektorze rodzi się każdego roku kilkanaście. To oznacza, że zwierzęta mają tutaj naprawdę dobre warunki, że czują się tutaj świetnie, ponieważ mają i przestrzeń, i piękne miejsca, które pozwalają im odczuwać namiastkę naturalnych warunków. Na terenie tego sektora, w którym mieszkają jelenie, są przepiękne, malownicze wąwozy lessowe, bardzo niebezpieczne tereny o stromych zboczach, urwiskach, rozpadlinach, ale jelenie są zwinne, sprawnie, zręcznie i odważnie przebiegają po tych wąwozach, a te miejsca dają im możliwość znalezienia kryjówek i takich miejsc, w których mogą się schronić, czy to przed deszczem, czy przed upałem, czy wtedy, kiedy potrzebują spokoju, na przykład rodząc swoje młode.